Pomocy! Na pomoc!
Kto wzywa pomocy? To pan, panie wężu?
Tak się składa. Co za los!
Co się stało?
Byli tu tacy jedni król z królestwa za górą i jego kucharz. No i jego błazen, mówiąc między nami kiepski. Sam zobacz. Może gdybyś się postarał, suto cię wynagrodzę.
Pomogę panu bez żadnej nagrody, ale pana ten błazen zaplątał?
Au! A! A!
Spokojnie.
Spokojnie!
Spróbujmy w innym miejscu.
Spróbujmy. Au! A! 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 Dziękuję, jestem wzruszony.
Czy pan przypadkiem nie jest wężowym królem?
Przypadkiem jestem, a oto moja królewska szczodrość. Ile razy zagrasz na swojej fujarce, stanie się to, co zechcesz. Spróbuj, sam zobaczysz. Zagraj coś spokojnego. Sam widzisz.